Sukces nauki. Jest to najważniejsze chyba, żeby zainteresować dzieci od najmłodszych lat tym, że chemia, fizyka, przedmioty ścisłe są takimi przedmiotami, które mogą ich zainteresować, które mogą im pokazać zjawiska życia codziennego w bardzo przystępny sposób i dla nich zrozumiały. Mogą im pokazać, że jest to ciekawe i tak można spędzać czas w ten sposób, ucząc się i poprzez zabawę. I to jest najważniejsze. Nas niesamowicie cieszy, że mogliśmy nauką zainteresować dzieci od najmłodszych.
Zamglony wszechświat nagle się przejaśnił, a przenikające go fotony krążą do dziś w postaci promieniowania reliktowego. Kiedy wiek wszechświata osiągnął kilkaset milionów lat, pod wpływem grawitacji zaczęły formować się obłoki gazowego wodoru i helu, które gęstniejąc przekształciły się w pierwsze gwiazdy.
Powstał w momencie, kiedy pojechaliśmy do Centrum Nauki Kopernik do Warszawy. Byliśmy tam z naszymi uczniami. Widzieliśmy, że uczniowie bardzo fajnie się bawią, że rzeczywiście są zainteresowani tymi doświadczeniami, eksperymentami, które tam miały miejsce. No i tak właściwie powstał pomysł. Stwierdziliśmy, że warto by było zrobić coś tutaj u nas w Chwiramie, żeby nie trzeba było jechać do Warszawy i w mniejszej po prostu skali zrobić to po prostu tutaj u nas w szkole. Jest doświadczenie, które z punktu widzenia takiego fizyki wyjaśnia zasadę działania płuc. Także tutaj bardzo dzieci się przyglądają i widzę, że dorośli nawet, bo no nie każdy sobie zdaje sprawę z tego tak naprawdę, jak działają nasze płuca. A tutaj przy pomocy butelki, dwóch rurek i dwóch balonów uczniowie właśnie wy, wy, z punktu fizyki wy, wyjaśniają, jak działają właśnie te nasze płuca. Nasi uczniowie, przygotowując się w ogóle do dzisiejszego festiwalu, włożyli bardzo dużo pracy w to, żeby, żeby przygotować się tutaj do dzisiejszego spotkania. Przejrzeli mnóstwo ciekawych książek, czy korzystali z internetu. Także, że mówię, no, dużo, dużo takich różnych ciekawych się rzeczy dowiedzieli, których by się może nie dowiedzieli, bo nie zawsze na to jest czas, w momencie, kiedy by tej imprezy po prostu nie było. Ciecz nienewtonowska no, zachowuje się inaczej niż wszystkie inne ciecze newtonowskie. Ma inne właściwości. Ta ciecz w momencie, kiedy uderzamy o powierzchnię tej cieczy z bardzo dużą siłą, To ona zachowuje się tak jak ciało stałe. Natomiast w momencie, kiedy bardzo wolno wkładamy rękę do tej cieczy, to ona nam spływa po
Zobaczysz, jak ciśnienie atmosferyczne zgniecie taką oto zwykłą plastikową butelkę. Wkładamy szybko do zimnej wody. O. Para w butelce skropliła się i wytworzyła się próżnia, dlatego nasza butelka została zgnieciona.
Na dzisiaj były pokazane tutaj przez Państwa dwa eksperymenty. Pierwszy z eksperymentów pokazywał Łukasz Skubek, wytworny już chemik, taki, który się dobrze zna, jest w drugiej klasie, ale wiele doświadczeń już wykonał samodzielnie. Dotyczył on spalania gazu z zapalniczki, bo tak go znamy, prawda? Zazwyczaj pod taką nazwą. Jest to mieszanina propanu i butanu, tak naprawdę, dwóch węglowodorów, które są bardzo ciekawymi węglowodorami, dlatego że kiedy możemy je zobaczyć w probówce, to one są cieczą, natomiast palą się opary tego gazu, stąd na przykład nie pali się ławka, nie pali się podłoga, można je bezpiecznie spalać bardzo efektownie. Drugie doświadczenie, które nazywamy pastą dla słonia, również bardzo efektowne, trudne, jeżeli chodzi o y, sposób y, może wykonania nie tyle, natomiast wytłumaczalny, dlaczego tak się dzieje, to trudne, dlatego że jest to doświadczenie, w którym się wykorzystuje takie substancje jak perhydrol, ale ten jest akurat nam znany, bo można go kupić w każdej aptece, czyli nadtlenek wodoru, czyli woda utleniona inaczej, z tym, że jest to bardzo duże, niebezpieczne stężenie, które jest żrące, w związku z tym trzeba wszystko wykonywać w rękawiczkach. Do tego dodajemy oprócz tego płyn do mycia naczyń i dodatkowo jeszcze nadmanganian siedem potasu. Jest to bardzo efektowne doświadczenie, podczas którego wytwarzają się duże ilości piany, stąd
Generalnie to jest wielka, uważam, że to jest wielka przygoda dla naszych dzieciaków. E, miały chyba po raz pierwszy możliwość zaprezentowania tego, co robią na między innymi zajęciach i zaprezentowania tego, co ich interesuje w takim szerszym wydaniu. E, cieszyły się z tego względu, że mogły się tą swoją wiedzą i zainteresowaniami właśnie podzielić, e, myślę, że z młodszymi kolegami, koleżankami, którzy chętnie tutaj do nas przyjdą, bo zobaczą, że w tym wszystkim najważniejsza jest chyba zabawa, bo przez zabawę chcemy się właśnie uczyć i, i na tym to miało dzisiaj chyba polegać, to było główne zadanie. Przygotowaliśmy właśnie dzisiaj wystawę trofeów, wystawę wnętrzności, która cieszyła się też dużym zainteresowaniem. Mieliśmy salę, gdzie uczniowie z mojego kółka zapraszali do mikroskopowania, a także do konkursu na temat człowieka oraz budowy komórki.
Na przykład czworościan czy inny sześcian, dwudziestościan, zależy od wyobraźni uczniów. Poza tym przygotowaliśmy również kilka zagadek pobudzających, sprawdzających wiedzę i inteligencję. Proste zagadki z zapałkami, wymagające przede wszystkim myślenia, nie tylko i spostrzegawczości.
Oraz grę logiczną Wieżę Hanoi, polegającą na tym, żeby przerzucić z jednego miejsca na drugi coraz większe ilości klocków. Niesamowicie pobudza wyobraźnię, pomaga logicznie myśleć oraz tworzyć plan rozwiązania różnych.